W tym filmie powiem Ci, jak zarabiać przez internet 35 zł na 5 minut Twojej pracy, wykonując miniaturki na YouTube. Nie musisz mieć żadnego doświadczenia, zostań ze mną do końca, wszystkiego się dowiesz. Zarabianie w internecie to jest przede wszystkim wiedza, a więc już przechodzimy od razu do komputera i pokazuję Ci, jak to zrobić. Po pierwsze, zobacz, ludzie potrzebują na swoje filmy miniaturki. Czy to jest kanał personalny, czy kanał, na którym są różne rzeczy po prostu tematyczne w niszy tworzone, co Ci pokażę później. I na przykład na serwisie dla freelancerów jest nawet specjalna kategoria, jak widzisz, thumbnails, czyli miniaturki, czyli tworzenie miniaturek. Są po prostu ludzie, którzy to robią cały czas i na przykład ta osoba, widzisz, bierze za to $10, czyli ponad 35 zł na ten moment. I w tym momencie dla czterech osób jakby robi to, tak? I jedną miniaturkę robi. I tworzy na przykład klikalną, tak? Miniaturka musi być klikalna, więc możesz wystawić takie ogłoszenie, ale zanim Ci pokażę, jak tworzyć taką miniaturkę, to pokażę Ci jeszcze lepszy sposób na zdobycie klienta, bo zobacz, tu możemy sobie wejść i zobacz, ile ta osoba ma opinii, jak dużo osób to kupuje. Jak sobie wejdziesz tutaj, zobaczysz 800, ponad 1000 opinii ma ta osoba. Jest tu trochę tych osób, które tworzą te miniaturki i tak samo można skorzystać z innych serwisów dla freelancerów, czyli dla osób, które po prostu robią taką rzecz, co ty też możesz robić. Tu masz też specjalnego gościa, co na przykład robi, bierze $45 tutaj na godzinę swojej pracy. Ale zobacz, tutaj jak widzisz jest dosyć duża konkurencja, więc żeby się wybić z taką swoją ofertą, no to wiadomo, że po prostu nie jest to takie proste. Często musisz po prostu zainwestować w to więcej pracy, robić tanio, żeby pozyskać jak najwięcej opinii lub zainwestować w reklamę, bo tutaj też są reklamy na niektórych z tych serwisów, żeby wypozycjonować na początku wyżej tą twoją ofertę, no a później już sprzedawać organicznie. Ale pokażę Ci, co możesz zrobić, żeby po prostu zarabiać i mieć większe szanse zarobienia na tym i jeszcze do tego zarabiać regularnie z tego. Więc zobacz, jak sobie wejdziesz na YouTube'a, na główny na przykład, na kanał, tak? Na główną stronę YouTube'a, to zobacz, widzisz, są kanały, tak tutaj widzisz, które są personalne i tutaj prowadzą je jakieś osoby, a są kanały tematyczne, tak ci mówiłem, na przykład tutaj był SK, tak, no to ten kanał, tu Mixes jakiś, tak, to się skupia na muzyce, ale jak pewnie przeglądasz YouTube'a, to wiesz, że są kanały, które tworzą na dany konkretny temat, nie ma tam ludzi, którzy pokazują swoją twarz, tylko opowiadają na przykład o jakimś konkretnym temacie, jak na przykład Sobie weźmiemy kanał Ciekawostki, zobaczysz i masz tu na przykład kanał, tak, Jasna Strona, to jest też bardzo popularny kanał i wyróżniamy takie właśnie dwa kanały na YouTubie. I teraz zobacz, każdy ten film potrzebuje miniaturkę, ale nie miniaturkę byle jaką, tylko miniaturkę, która będzie klikalna. Każdej osobie, która ma kanał na YouTubie, zależy na tym, żeby mieć klikalną miniaturkę, ponieważ to jest pierwszy czynnik, który wpływa na Twoje wyświetlenie. Jeżeli ta miniaturka będzie bardzo klikalna, to po prostu ta osoba będzie miała wyświetleń więcej i ten kanał po prostu będzie szybciej rosnąć, bo YouTube będzie go zdecydowanie bardziej polecał, co widzę też po swoich miniaturkach. Jeżeli miniaturka ma już powyżej 10 klikalność procent, no to film, że tak powiem, leci sobie ładnie w algorytmie YouTube'a. Więc jeżeli Ty będziesz w stanie stworzyć miniaturkę, która jest lepsza dla danych filmów, żeby klikalność tego była po prostu większa niż standardowo, to osoba będzie w stanie Ci po prostu zapłacić, tak? Więc pokażę Ci teraz, jak zdobyć takiego klienta, który już posiada kanał i regularnie z nim po prostu od niego brać zlecenia, regularnie zarabiać i jest to zdecydowanie prostsze będzie niż jeżeli nie masz doświadczenia, jeżeli nie chcesz inwestować oczywiście w reklamę, bo jeżeli zainwestujesz w reklamę tej swojej oferty, to też możesz tutaj ładnie zarobić, ale to wiadomo, że tutaj teraz Ci pokazuję sposób, który nie wymaga Twojej reklamy i będzie znacznie prostszy na to, żeby zacząć regularnie z tego zarabiać. A więc zobacz, co musisz zrobić.
Najpierw wyszukujesz sobie kanał na YouTubie, który ma stosunkowo małą liczbę wyświetleń, natomiast filmy są całkiem po prostu wartościowe. I teraz jeżeli będzie to kanał tego typu, gdzie jest mowa, gdzie jest w jakiejś niszy po prostu, to będziesz tworzył troszeczkę inaczej miniaturkę, co powiem Ci dalej w tym filmie. Natomiast jeżeli będzie to kanał właśnie personalny, prowadzony przez jakąś osobę, to właśnie teraz dokładnie krok po kroku stworzymy miniaturkę dla takiego kanału, dla tego filmu. Pokażę Ci to dlatego, że Ty musisz wysłać 2-3 miniaturki od siebie za darmo dla takiej osoby, dla przetestowania, żeby o nic nie prosząc, po prostu wysyłasz miniaturki i mówisz tej osobie, że z tymi miniaturkami jego wyświetlenia będą prawdopodobnie większe i bardzo cieszyłbyś się, jakby ta osoba podmieniła po prostu miniaturki w tych danych konkretnych filmach, które Ty wybierzesz, dla których zrobiłeś miniaturki i tyle. Wysyłasz po prostu za darmo. Jeżeli tej osobie podniosą się statystyki wyświetleń, to ona z chęcią będzie sama chciała wejść z Tobą w jakąś współpracę, tak? I żebyś Ty na przykład robił miniaturki dla takiej osoby. Więc jak stworzyć miniaturkę Dla takiej osoby, dla takiego kanału, czy to personalnego, czy to kanału w niszy. Ja stworzę tutaj teraz miniaturkę po prostu dla tego filmu i Ty tym samym postępowaniem będziesz mógł zrobić dla każdego innego filmu miniaturkę. Ok, a więc lecimy z tematem. Pierwsze, co musisz zrobić, to jak już wybrałeś film,
to oglądasz uważnie go całego, wychwytując, jakie elementy są w nim, które mogą przykuć najbardziej uwagę widza. Ja mam właśnie ten film, więc już nie mam problemu. I co następne robisz? Jeżeli jest to ten kanał personalny, to po prostu wchodzisz na ten kanał i sprawdzasz, jakie te osoby mają miniaturki. Jeżeli ta osoba widnieje na swoich miniaturkach, to bardzo dobrze, ponieważ jeżeli jest to kanał personalny, to praktycznie na każdej miniaturce no, musi widnieć ta osoba, żeby było to klikalne. Ludzie lubią patrzeć na ludzi i jeżeli też ta osoba patrzy tutaj na widza, to też jest bardzo dobrze i wybierasz taką miniaturkę, która już kiedyś była zrobiona. Lub jeżeli w tym filmie jest ta osoba, to możesz też, jest dobra jakość tego filmu, to możesz zrobić po prostu screenshota, otwierając ten film w pełni na ekranie i zrobić screenshota. Jeżeli wtedy masz już tą osobę po prostu, a pokażę Ci, jak teraz na przykład wybiorę ja sobie tutaj film, który nagrałem wcześniej, więc do stworzenia tej miniaturki dla tego filmu, żeby zrozumiał też, o co mi chodzi. Wybieramy sobie miniaturkę na przykład tą tutaj, tak? Z tego filmu, czyli wchodzisz sobie na taki film,
Siemanko, witajcie.
Kopiujesz sobie adres tego filmu i wchodzisz sobie na taką stronę. Wszystkie linki będą w opisie tego filmu. Tutaj pobierasz miniaturkę, zapisujesz sobie tą miniaturkę na komputerze, zapisz jako obraz <clears throat> i tutaj mamy już ją zapisaną. Następnie co robisz? Wchodzisz sobie do programu Canva. Canva to jest to świetny, świetny program, online, który pozwoli Ci po prostu stworzyć szybko taką miniaturkę. Dla kanału w niszy jest to jeszcze prostsze. Czyli jak już masz tą osobę wyciętą, to bierzesz i wpisujesz tutaj miniaturka YouTube i Ci się pokazuje. I teraz zobacz, jeżeli jest to kanał w niszy, to możesz zastosować tutaj gotowy szablon i podmienić po prostu w prosty sposób to, co jest na tym szablonie i wysłać tamtej osobie, co praca będzie bardzo, bardzo krótka w tym momencie, bo szablonów tu jest ogrom dla konkretnych nisz, dla konkretnych tematów, tak? Jak będziesz bardziej zaawansowany, to możesz po prostu tworzyć z pustego szablonu, ale żeby wykonać szybko pracę, także dla spersonalizowanego kanału, czyli dla osoby po prostu, która występuje na danym kanale, to możesz wybrać też istniejący szablon. Na przykład my sobie wybierzemy do tego filmu ten szablon.
I lekko go zmodyfikujemy. Pokażę Ci, w jaki sposób. Przede wszystkim wytniemy tutaj tą kobietę, bo jest nam ona niepotrzebna. Ten tekst możemy sobie przesunąć na razie tutaj. Także mamy tło, mamy tutaj jakieś znaczki sobie poprzesuwamy i mamy tutaj tekścik. Wgrywamy sobie zdjęcie. Po prostu prześlij multimedia i wgrywasz to zdjęcie, które pobrałeś wcześniej. Ja tutaj sobie już wgrałem, więc zaznaczamy, przenosimy po prostu sobie to zdjęcie. Rozciągamy sobie na całość. OK. Klikamy tutaj efekt i tutaj background remover. Ta akurat opcja jest płatna. W sensie w płatnej wersji Canvy, ale nie musisz tego stosować. Rzeczywiście możesz za pomocą innego programu sobie wymazać, po prostu tak jest szybciej. Canva ma darmowe 14 dni chyba, czy ileś tam, więc jak wejdziesz z linka poniżej, więc sobie wejdź i możesz sobie wypróbować to narzędzie. W tym momencie mamy już tutaj mnie wyciętego. Dodajemy sobie tekścik. W sensie wyedytujemy ten tekst, co jest. Pozycję sobie zmienimy do dołu troszeczkę, bo teraz jakby ta jest wysoko, te nasze zdjęcie. O, teraz nam zniknęło, to Ctrl Z możemy cofnąć. Możemy tak tutaj, widzę, odznaczyć. Ctrl Z, odznaczyć. Gotowe, OK. Dobrze, w tym momencie sobie zmniejszymy zdjęcie, a zmienimy sobie tekst i zrobimy sobie 50 zł na 10 minut. Poszerzymy sobie tutaj, korzystając z tego programu, dosyć szybko staniesz się ekspertem, bo jest on naprawdę prosty w użytkowaniu. To sobie usuniemy. Tu sobie możemy zmienić czcionkę, na przykład na tą czcionkę i dodamy sobie, widzisz, tutaj można dodać różne elementy, na przykład piszemy sobie pieniądze i na przykład dodamy sobie to. Tutaj klikamy na kolor, zmienimy sobie kolor. W tym momencie już to tak wygląda. Dodamy sobie jeszcze może element, jako element tutaj, jako koło. Tutaj masz kształty niżej. I zrobimy sobie może coś takiego. Tutaj kolor zmienimy może na brązowy. Jest tu brązowy na przykład.
O, OK. Zmienimy sobie pozycję na do tyłu, żeby było widać ten napis. Weźmiemy sobie jeszcze to koło, może o, w ten sposób. Tutaj damy ten napis, może być. Zmienimy napis 35 zł przez pomyłkę, źle wpisałem 35 zł na 5 minut. OK. Możemy też właśnie jeszcze tu powiększyć lub zmniejszyć, zostawimy tak. I teraz weźmiemy tą tutaj nasz wycinek mnie i dopasujemy po prostu do tego. Ctrl Z cofamy, bo nam jakby cofa pozycję w dół, więc weźmiemy sobie jeszcze to, zminimalizujemy. Tutaj to zmniejszymy, bo to jest zdecydowanie za duże. I klikniemy sobie jeszcze raz tutaj, powiększymy w tym momencie. Ctrl Z nam znika. Kliknąłem Ctrl Z, żeby cofnąć, bo nam tu znika ten obrazek. Więc weźmiemy sobie jeszcze elementy białe, kwadrat. W tym momencie weźmiemy sobie tutaj to, wymażemy po prostu białym kolorem. OK. I damy sobie tutaj YouTube'a, więc wpisujemy po prostu sobie YouTube tutaj wyszukiwarkę. Wyświetlają nam się różne zdjęcia, weźmiemy sobie to. Wybierzemy sobie tutaj. Obrócimy leciutko, żeby się zgadzało mniej więcej z krzywizną tego telefonu, który trzymam w ręce. I w tym momencie praktycznie mamy na szybko fajną miniaturkę, którą możesz wysłać na przykład takiej osoby, żeby ją zainteresować. Oczywiście jak będzie Ci płacić, to możesz poświęcić więcej czasu. Musi się pobawić funkcjami, które tutaj Canva oferuje, ale można w łatwy i szybki sposób takie miniaturki tworzyć i zarabiać pieniądze. No i jeszcze oczywiście tutaj klikasz pobierz, jak chcesz pobrać plik i jeszcze Ci tylko powiem, że Canva to jest jedną z rzeczy, którą możesz tworzyć, ponieważ tutaj możliwości robienia różnych rzeczy jest mnóstwo, więc możesz sobie przejrzeć i w ten sam sposób możesz działać.
Tworząc po prostu inne rzeczy. Jeżeli chcesz się dowiedzieć natomiast, jakie czynniki wpływają na to, że ludzie udostępniają różne rzeczy, co pozwoli Ci też stworzyć lepsze miniaturki, to tutaj w karcie do góry wrzucam Ci film, który nagrałem wcześniej, obejrzyj go sobie. Tymczasem zostaw mi lajka, jak Ci się podobało, lub dislike'a w dół, jak Ci się nie podobało. Napisz byle jaki komentarz dla zasięgu, będę Ci wdzięczny. I zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli chcesz być na bieżąco z najnowszymi metodami zarabiania w internecie. Dodatkowo zapisz się najlepiej na mój newsletter, ponieważ tam będę upubliczniał informacje, których nie upubliczniam oficjalnie na swoim kanale. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu.